Cześć! Niech was Bóg błogosławi! Witam na przejeździe kolejowym przy Toszku. Teraz dla odmiany będzie coś o śnie Wasuli. Kiedy miałam około dziesięć lat, zobaczyłam we śnie Jezusa. Znajdował się w głębi czegoś w rodzaju korytarza. Widziałam go jakby na portrecie, tylko do piersi. Uśmiechał się i mówił do mnie: chodź, podejdź do mnie. Nagle zostałam porwana przez jakiś powiew, który przyciągał mnie coraz bliżej niego. Wystraszyłam się tego nieznanego prądu. Kiedy Jezus zobaczył, że się boję, uśmiechnął się do mnie. Ten powiew doprowadził mnie do Jezusa, także w końcu moja twarz przylgnęła do Jego twarzy.